Dobra, to będzie spoko. Czas testować.
Belweder.
Belwederska,
O.
Ale pałac.
No, w sensie pałac na Belwederze jest fajny.
Byłeś?
Nie.
Aha, to skąd wiesz?
Ale jest fajny, bo fajnie wygląda z zewnątrz, no.
Aha. A bo Duda chyba miał w pałacu prezydenckim, no nie?
Nie, też na Belwederze. Na Belwederze jest zaprzysiężenie.
Aha.
Chyba. To jest zaprzysiężenie i później oni go na ten, jest... W Belwederze jest pierwsza część.
No.
Później idą do tego Sejmu i wygłasza swoje referendum.
No.
Później idzie z Sejmu do tego kościoła na mszę i później do Pałacu Prezydenckiego.
Serio idzie do kościoła na mszę?
A, pamiętaj, że Polska to jest kraj katolicki, więc jest msza.
Aha, no to zajebiście.
Pamiętaj, że za zaprzysiężeniu ma aż ten, że przysięgę na Boga. Czy coś w ten deseń.
A, tak dopomóż mi Bóg chyba jest, no nie?
Tak, chyba tak, coś koło tego.
Okej.
A, to taki układ. To o taką prawdziwą spowiedź chodziło, tak? A to nie wiem, przyznam szczerze, że <laughs> trzeba go będzie podpytać o to.
Nie odpuszczę.
Przypilnować w takim razie.
O, tutaj wiesz, przygotowują go, żeby wyszedł do telewizji.
Żeby dobrze wyglądał. Po raz pierwszy w życiu.
No.
Przepraszam. <laughs>
Nie. Wyglądał już kiedyś dobrze.
Kiedy?
Kiedyś na pewno.
Kiedy?
<laughs>
Długiego czasu przerwy to nie miałem od, nie wiem, kilkunastu lat, nie? Że nagle są 2 miesiące, w których de facto mogę, a nie muszę. Nie?
A on wie, że byłoby łatwiej to wszystko robić, jakby nie gadał.
Pewnie tak, ale on musi coś powiedzieć do kamery, wiesz, o co chodzi.
A czemu tam jest, mam pytanie, czemu tam jest ładowarka do laptopa, która nie jest nawet podłączona?
To jest ten styl. Nie wiem, ty się kurwa pytasz.
Nie mogli jej położyć gdzieś w jakimś miejscu, tylko ktoś się później o to...
<laughs> Powodzenia, powodzenia.
On teraz powinien wyjąć taką piersióweczkę i wiesz. Dobra, możemy iść.
Piersióweczkę. Piersióweczkę. O, ale kurwa teledysk.
I teraz leci jego Hot 16 Challenge.
A on ma? Chyba nie ma.
Nie, ale nie walczę. Nie pytają się, kiedy ważysz, że dzień mógłby.
To nie ten prezydent, pojebałeś prezydentów.
A, sorry, <laughs> przepraszam.
Sorry. Sorry. Obydwu nie lubię.
Ej, ale ma minę, jakby się kurwa zesrał.
O, ma taką minę. Co ja tu robię? Czemu poszedłem w ten biznes?
Ej, kurwa, a mógł być Rafał.
A mógłbyś Rafałek. A mógłbyś to ciepłe dłonie Rafałka. Ale mnie obudziło oplaskacz od... <laughs>
Ej, bez kitu, no. Ale jedzie eskorta, bronią go.
Ale zauważ, że to BMW jedzie.
No, no, no.
Fun fact, byłem w Sejmie.
Zajebisty fun fact.
No byłem tam na tej loży.
Bokiem, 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 boks.
Nawet widziałem Nie no, wiesz, chodzi o to, żeby bokiem przechodzili ludzie i ci fotografii.
No, no, no.
Tak właśnie powiedziałem, że ludzie i fotografii, czyli że fotografii to nie ludzie.
W sumie trochę nie.
O!
O!
O! Andrzejek! Przepraszam, przepraszam, że...
Andrzej.
Dziękuję, że mogę być w pana obecności. Nasz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski.
Ale kamera wszystko rejestruje.
No tak. A jak tam, a tam nad drzwiami marszałka jest srebrny przycisk YouTube'a.
Serio?
Nie, nie.
No, okej.
Został sprzedany chyba na aukcji, jeśli mają. W ośpu.
Niech Bóg błogosławi Polsce! Niech żyje Polska! Dziękuję.
A czemu tylko jedna strona wstała?
I niech żyją moi kole...
Aha.
Bo to... Nie, tylko jedną stronę aktualnie widzisz.
Nie no, widzę, tu pan siedzi.
Ale bo jest... Widzisz, tam wstał. Bo on jest spaślony.
Aha.
Andrzejek taki, o nareszcie spokój ducha mam.
<laughs> Bez kitu, Andrzej. No, robota odjebana.
A potem żegnam. Na Malediwy wyjeżdżam, żeby mi k***nęli.
Stary, ja widziałem jakiegoś shorta, że on zarabia 20 koła jako prezydent, a 10 na emeryturze. Gdzie, na jakie Malediwy, człowieku? On to co najwyżej to może do Elbląga pojechać na wakacje.
Nie, wiesz co? Póki jeszcze jest na służbowym, jako prezydent jeszcze wylatuje.
Już nie jest.
Ale wtedy jeszcze, wiesz, jako ten ostatni czas, kiedy jest prezydentem, szybko to i odlatuje. Do jakiegoś Wietnamu czy gdzieś tam. Fun fact, w Wietnamie się dobrze żyje jako biały człowiek. Bo ci płacą więcej, a tam jest dosyć tanio. Internet jest drogi, to jest problem.
No.
Jedynie, ale reszta jest... Ale fajna szabelka.
Wszędzie to są kurwa kamery.
No ale to jest kamera tego. O, jaki tutaj poczęstunek.
Ostatni raz tutaj byłem na takim oficjalnym spotkaniu. Zresztą marszałek Zgorzelski był wówczas. Jak zostałem prezesem IPN-u, nie?
No i gratulacje, panie Nawrocki. Super, super ciekawostka.
No a teraz? Ale o, jakie fajne ponczusie.
O Jezus, ale to jest, musi być takie jakieś syfias. Chociaż może nie.
Chociaż właśnie... Ale wiesz co? To widać.
Ale gdzie są talerze, kurwa?
Są tam, są. Złożone. Przy butelkach wody są.
A, masz rację, są. No.
To jest woda? Ta woda ma jakieś chińskie napisy na niej.
Nie, to jest perlaż, kurwa.
A, sorry, nie jestem burżujem jak ty. Nie znam się.
Ale ma wielką <laughs> konstytucję. To jest ta, nad którą Szymon płakał?
Kur. Nie wiesz, jak się nazywa ta konstytucja?
No.
Wielka konstytucja.
A, okej.
Nie wiesz, co to jest ta konstytucja, którą podpisywali. To jest oryginał.
Ej. Serio?
Nie wiem. Ale ta muzyka jakby, nie wiem, miał właśnie w kosmos wyjechać.
Ten pan jakiś nie jest zadowolony.
<laughs> Ten pan ma takie... Miał tu być Rafałek. Dajcie Rafałka.
Kurwa. Gdzie jest Rafał? Rafael.
Nie po to walczyłem w powstaniu, żeby mi Rafałka teraz zabrali.
Rafał był przez 2 godziny.
Nie, przez więcej. A ktoś go tak pod pachy podniósł.
Co tam było? Czekaj, co?
Szymon!
Przeworsk chyba. Nie, czekaj.
Nie, Szymon. Szymon Hołownia.
Uszanowanie.
Dziękuję za tego Korfantego. Dzięki, no byli wszyscy. O, czołem, panie prezydencie. Dzień dobry. Bardzo dziękuję, że tu jesteście i że razem wygraliśmy.
Musi tak machać tymi rękami?
A inaczej, jeśli nie wiesz, to większość naszej jakby sposobu mówienia to jest przez usta i przez twarz, ale ręce też są ważne. Dlatego wielcy liderzy, tacy jak Nawrocki, Trump, Hitler, bardzo pokazują rękoma, żeby pokazać, że są wielcy.
Karol Ty porównałeś Nawrockiego do Hitlera?
Nie powiedziałem, że są wielkimi przywódcami, a nie są?
Nie, nie jest wielkim przywódcą, jest! Ile ma w ogóle Nawrocki? Czekaj. Sprawdzę. Chodzi mi o wzrost.
No jest taki normalny.
1,86 m.
Dzięki za profesjonalizm.
No to nie taki wysoki. Taki wielki ten przywódca nasz. I tak lepiej niż Kaczyński. Przepraszam, ile?
Co?
Sprawdziłem, ile Kaczyński ma wzrostu.
Ile? 1,50 m.
1,68 m.
O kurwa, to miał być żart.
<laughs> To nie jest.
A jednak jest prawdą.
On jest niziutki.
No to jest niziek.
<laughs> A on się nazywa wielkim.
Broni, aż do śmierci przysięgamy.
Brzeg.
Tobie, Boże,
Ja pierdolę.
No. Pamiętaj, że większość wyborców Nawrockiego to są bardzo chrześcijańscy ludzie, którzy jednocześnie są gotowi obrażać uchodźców, mimo że Jezus był uchodźcą.
No.
Co?
Tak wielu z was było ze mną w czasie całej kampanii wyborczej, bo widzę wasze twarze,
Podoba mi się tak, jak oni trzymają krzyże i flagi <laughs> w jednej ręce.
widzę flagi, widzę Słupsk, Płońsk, widzę Kołobrzeg, widzę Biskupiec, widzę was
No, fun fact, to jest krzyż taki na samochód.
Słup.
wszystkich z całej Polski. I będziecie ze mną, w co głęboko wierzę, przez 5 najbliższych lat, bo będę waszym głosem!
No i <clears throat> fun fact, prezydent nie powinien być stronniczy, czyli nie powinien mówić, że będę waszym głosem jedynie do osób, które go wybrały.
No ale on tak zrobił i co? I gówno mu zrobisz.
To jest a właśnie otóż to, że Sejm może go odwołać.
A odwoła?
Najpewniej nie, ale jeśli inaczej, jeśli coś odwali, a patrząc na to, że najpewniej nie wie, jakie są te prawa i przywileje prezydenta i też jego obowiązki, to najpewniej coś odwali w końcu czy później, prędzej czy później.
No właśnie. Ja myślę, że ma 30 jakichś nadzorców.
Pewnie ma, tylko pamiętaj, że on może coś odwalić na przykład pod koniec swojej kadencji, bo już będzie mieć takie, a kończy mi się kadencja, to co z tego złego, że na wizji coś powiem. Tylko że chyba, więc pamiętaj, pożyjemy, zobaczymy.
No, w sumie da.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Jeszcze raz wam dziękuję. Proszę was o to,
Klub Gazety Polskiej, Biskupiec.
abyśmy w najbliższym czasie nie zmarnowali tej wielkiej społecznej energii, którą udało nam się
Hashtag biskupiec.
Hashtag biskupiec. Jadę dalej.
To jakaś babka. Jakaś babka. Teraz jadą do kościoła.
A, teraz jedzie do Klechy. Znaczy co?
No teraz ten.
Czy tam był stadion Legii? O, ale się źle złożyło.
Tak.
<laughs> Jedzie do Klechy i stadion Legii.
Ale pamiętaj, że on jest kibolem, więc oni to mają...
Ej, w sumie, ale on nie jest... To on ma beef chyba z tym, z Legią, no nie?
On jest Arkurdynią. Dziecko ma takie, co ja tu robię?
<laughs>
O, zapiecek.
O, jest już ksiądz.
Nie, jest ksiądz. Nie, czy jakiś tam inny biskup, nie znam się. Chyba to biskup. Jezu, jaka kawaleria tam była, widziałeś?
Nie, co?
<laughs> Widzisz, ile tam jest tych księży?
O, ale ekipa.
Cała Warszawa się zleciała.
Ale ekipa się zebrała. Zaraz będą Brawl Starsa odpalali.
Pomyśl, że jest to i tak nagle słyszysz.
<laughs>
Andrzej Duda ma takie, a Boże, już chcę na ten urlop pojechać.
No. Tak, oczywiście był w archikatedrze.
A to są te krypty. Byłem w nich chyba, jeśli dobrze pamiętam, kiedyś.
Ja nawet chyba nie.
Właśnie nie pamiętam, czy w tych kryptach, czy w jakichś innych kryptach byłem. W jakichś kryptach w Warszawie byłem. Chyba że to...
Jego żandarmeria pilnuje? Ja pierdolę.
Pamiętaj, że on jest zwierzchnikiem Wojska Polskiego.
Karol Nawrocki.
Prezydentem Polski.
<laughs>
<laughs> Dame. Teraz brakuje, wiesz, takiej muzyki.
Usiąść, pomyśleć, co...
O, usiądźmy, pomyślmy, jak rozjebać kraj. Przepraszam.
Nie, to jest takie, usiądź, pomyślmy, jak możemy jednocześnie obrazić 50% populacji Polski i jednocześnie zadowolić drugie 50%, żeby na mnie zagłosowali. Rafał Trzaskowski to gej.
Rafał je Prince Polo.
Jedzmy wszyscy Prince Polo!
Nie, to było jedzmy wszyscy Prince Polo, drodzy państwo. Panie prezydencie Trump, mamy nocne karty, jedzmy razem Prince Polo. Dzięki, dzięki, piątka, piątka.
Dzięki, dzięki. Skąd te korale? Co?
Jak to od kogo?
Zabrał.
Wszyscy wiemy od kogo, Senyszyn.
Senyszyn zabrała korale.
Masz, to są kulki analne dla Rafała, <laughs> przepraszam.
A ten zegar, tyk, tyk. Co to ma być zegar ten? Doomsday Clock? Bo fun fact,
O, będzie się podpisywał.
jest takie coś jak Doomsday Clock. I to jest zegar, który tam najwięksi naukowcy na świecie i tam coś tam goście od społeczeństwa ustawiają go i im bliżej północy, tym jest gorzej.
No.
Ostatnio go ustawili na chyba 2 minuty przed północą.
O kur...
Czyli tak wiesz, tak 2 lata temu to on był 5 minut od północy.
Ale im przegrywa. Ej, to jest poranny budzik.
O Boże, budzić się do takiego czegoś. Jakie?
Ej, drzwi automatyczne mają, widziałeś?
Nie, tam są ludzie.
No, mówię, automatyczne. <laughs> Ej, a widziałeś ten w ogóle mem tam, że drzwi automatyczne w Minecrafcie przed redstone'em i tam jest, że wali batem czarnucha.
O, widziałem.
<laughs> No, to mocne. Nawrocki też tak robi. O, nie wie, gdzie się ustawić. Kurwa, nie tak.
W sensie powinien być, ona powinna być po jego prawicy.
Ale puknął bucikami.
No tak się puka, kiedy odchodzi się od twojego kurwa szefa. Pamiętaj, że on jest szefem tego gościa, który tam stoi.
No, w sumie tak.
To jest tak, jakbyś pracował w Google'u i ci właśnie ten CEO Google'a ci przyszedł. To nie będziesz się zachowywał.
A kto jest CEO Google'a?
Nie wiem, jakiś Abdul Sarham?
<laughs> Zmieńmy temat.
Sprawdzę. CEO Google'a. <clears throat> Sundar Pichai
<laughs> Dobrze.
jest amerykańsko-hinduskim menadżerem CEO Google. A jaki jest?
Dlatego chciałem zmienić temat.
Nie lubisz Hindusów?
Nie. Co się stało?
Co jest nie tak z Hindusami?
Albo potomkami Hindusów.
Jak od Nawrockiego doszedłeś do Hindusów, bo to mnie jakby zaciekawiło.
Nic. To tak, od Nawrockiego poszliśmy do CEO Google. Ja później poszedłem do CEO YouTube'a, którego
Też Hindus.
też jest inaczej, nie jest Hindu, jest Amerykaninem, ale hinduskiego pochodzenia. Nienawidzę go. Szczerze nienawidzę obecnego CEO. Już ten Susan Wojcicki była lepsza.
A to taka była Amerykanka polskiego pochodzenia chyba, no nie?
Ona była beznadziejna, ale w porównaniu z tym, co teraz jest, ona jest anioł na ziemi.
No.
Bo ten gościu to nie jest ten jakiś gościu, który na serio chce rozwijać YouTube'a, tylko on patrzy jedynie na tych sponsorów.
No. Możemy kontynuować do Nawrockiego z powrotem?
A. Sorry, wkurzyłem się.
<laughs> To my, Ruch Ochrony Granic.
A, czyli ci, którzy są właśnie pod... którzy są sprawdzani. Z powodu, że ten... Udają służby państwa.
Co? Serio?
No.
No, przyspieszmy to trochę, bo to już nudne jest. Karol, Karol, Karol. Ale za nimi maszerują. Ej, kto to są w tych takich czepkach? Kto to jest?
Jaki? Podhalanie.
Co?
Podhalanie.
Czyli?
Goście z ciupagami.
A.
Taki korpus.
Szczęść Boże, panie prezydencie. O kur... Oj. Dziś... No, to jest... To jest niedobry obraz.
Pięknie, ale to druga ręka, ale... Odwróci się.
O kurwa. Ej, to jest to.
A obiecałem już.
I tak. <laughs> Mocarny obraz. Kurczę, szkoda, że wdał kciuka. A ta jego żona to taka nie za piękna. Pięknością nie świeci.
Znaczy ja nie mówię, że ja świecę, nie? Ale no to nie jest okaz piękności.
Ten gościu z tyłu jest lepszy.
Ten głosował na Rafała, a ten głosował <laughs> na Karola.
No.
Rafał Karol, Rafał Karol.
Ten widać, że szczęśliwy, ten takie... Ech. On najlepszy, że on jest tylko patrzy na jedną stronę, na drugą nie.
Gdzie to jest?
No to jest pałac prezydencki.
O, pałac prezydencki, no, no, no. Belweder, byłem tam, byłem w tym hotelu.
Tak, to jest pałac. Super.
Dzięki.
Fun fact. Wiesz, że ta statua ma bardzo obszerną historię?
Nice.
Co to jest ich dziecko?
Tak, to jest jego dziecko. Nie widziałeś na tym, jak liczyli głosy, czy coś takiego? No tam takie robiło wygibasy.
Nie.
Zapraszam do pałacu. Oni wychodzą z pałacu, co się odpierdala? A nie, wchodzą, dobra. No i Duda mówi papa. Ale efekty. Efekty specjalne.
Czołem żołnierze!
Grobie Nieznanego Żołnierza oraz przed Pałacem Prezydenckim.
Niesamowite, tak szczerze. Niesamowite efekty. Jakie niesamowite efekty.
Jak masz... Co?
Nic, marsz jest jakiś. Wcześniej bomby jakieś leciały.
No. No tak, teraz ten... Będzie zaprzysiężenie go jako zwierzchnika. Czy tam... W skrócie obejmie...
Prze, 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 prze.
No co?
Ten to chyba nie od nas. Impostor.
No, nie wierzę Hołowni, że jest taki uśmiechnięty.
Pamiętaj, polityka to jest miejsce, w którym trzeba umieć kłamać.
Ale on nie umie, bo ja mu nie uwierzyłem.
Ale wystarczy, że 50% ci uwierzy i już wygrywasz.
No. A ten to jest Robert Biedroń?
Jak to jeśli...
Dobrze kojarzę.
Nie wiem. Jeśli dobrze pamiętam, to Churchill tak powiedział, że demokracja jest beznadziejna, ale nie ma nic lepszego.
Tak, ale jest też tak samo z tym powiedzeniem Goebbelsa, że tam kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą, a to w ogóle Goebbels tego nie powiedział podobno.
No ja nie wiem, nie znam się.
Ja słuchałem taki jakiś raport czy coś takiego, że Goebbels tego nigdy nie powiedział. Ale ten pan ma minę taką jakąś... Co teraz się dzieje? Salutuje Piłsudskiemu? Dziękujemy. Karol.
Selfie z Karolkiem? Chciałbyś mieć selfie z Karolkiem? A widzisz, ta musiała z telefonu czytać.
Ej, to są same stare baby tu.
No, czyli ludzie, którzy na niego głosowali. Pamiętaj, że ludzie tak 50 up, no 50 coś tam.
O, są młodzi.
Pamiętaj, że ten gościu nie ma prawa głosu.
O, shoutout Adam Zoszak. Shoutout.
Mhm. Nawet
Koniec.